Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Życie pełne życia, przeznaczonej dla tych z Was, którzy chcą żyć dobrze, dostatnio i na luzie. Pamiętacie ten film o jastrzębiu i gołębiu z tą metaforą? Jeżeli nie, jeżeli go nie widzieliście, koniecznie go obejrzyjcie, bo zaaplikowanie tej metafory może w bardzo dużym stopniu zwiększyć jakość waszego życia. Film dla przypomnienia znajdziecie tutaj. Dzisiaj mam dla Was inną metaforę, również ptasią, i tym razem bohaterem tej metafory jest mój przyjaciel pingwin. Jeżeli przyjrzymy się pingwinowi, to na pierwszy rzut oka możemy dojść do wniosku, że jest to właściwie dosyć nieudana konstrukcja natury. No bo taki pingwin ma skrzydełka, którymi nie bardzo może latać, ma nóżki, króciutkie nóżki, na których nie bardzo może chodzić, może tak niezgrabnie sobie iść albo ślizgać się wręcz po śniegu na brzuchu. I można by pomyśleć, że taki pingwin to jest właściwie do niczego. Dopiero jak zobaczymy, jak taki pingwin zachowuje się, jeżeli wskoczy do wody, i polecam Wam <laughs> obejrzenie jakiegoś filmu na ten temat, to okazuje się, że ten niezgrabny ptak o skrzydłach nie nadający się do lotu jest fantastycznym pływakiem, fantastycznym nurkiem, rewelacyjnie potrafi nurkować, czasami bardzo głęboko, potrafi polować na ryby i czuje się tam jak ryba w wodzie. Jaki z tego wniosek? Wnioski właściwie są dwa. Wniosek numer jeden dla nas wszystkich jest taki, że jak patrzymy na innych ludzi, czasem mamy tendencję do oceniania, że oni są słabi, oni są cieńcy, czegoś ich tam brakuje, są niedostosowani. Warto wtedy się zastanowić, że być może to jest tak jak z tym pingwinem, że być może obserwujemy tychże ludzi poza ich naturalnym środowiskiem, poza tym środowiskiem, w którym się czują dobrze, w którym, do którego właściwie są przeznaczeni. Także tutaj bądźmy bardzo ostrożni z osądami. Ale to nie jest najważniejsze przesłanie dzisiejszego filmu. Najważniejszym przesłaniem dzisiejszego filmu jest to, że jest bardzo wiele osób, które mnie kontaktują się ze mną, rozmawiają ze mną i mówią, w tym życiu kiepsko sobie radzę, otoczenie nie bardzo mnie akceptuje, ja tu jestem taki niezręczny, nieśmiały, nie bardzo sobie radzę. I oczywiście wielu guru mówi, no musisz to przezwyciężyć, musisz z tym walczyć, musisz coś z tym zrobić. A ja powiem coś innego. A może z wami jest tak jak z tym pingwinem? Może ta cała niezręczność, może ten brak sukcesów i często śmieszność albo pocieszność, tak jak mnie ostatnio ktoś nazwał, wygląda pociesznie, ta pocieszność jest po prostu rezultatem tego, że w chwili obecnej funkcjonujemy w innym środowisku niż jest nam przeznaczone. W innym żywiole niż nam jest przeznaczony. I może warto by się rozejrzeć, czy gdzieś tam nie jest jakiś żywioł, w którym czulibyśmy się znacznie lepiej, w którym okazałoby się, że mamy bardzo dużo silnych stron i możemy fantastycznie żyć.
Tak jak pingwin, który bardzo niezręcznie idzie na lądzie, jak wskoczy do wody, to nagle staje się zupełnie innym zwierzęciem. Być może my tak samo blisko jesteśmy oddaleni od środowiska, w którym czulibyśmy się wyśmienicie, w którym osiągalibyśmy, osiągalibyśmy sukcesy. Tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, aby nie poddać się naciskowi otoczenia, w którym aktualnie żyjemy, bo może się okazać, że tu jesteśmy po prostu niedopasowani, tak jak pingwin nie jest dopasowany do życia na lądzie, a tym bardziej w powietrzu. To nie znaczy, że my jesteśmy gorsi. To znaczy, że być może jest inne środowisko, inna kombinacja ludzi, otoczenia, postaw życiowych, podejścia do życia, w którym czulibyśmy się znacznie lepiej. Szczególnie wy, moi młodzi widzowie, często, wiem jak to często jest, że czujecie się po prostu czymś gorszym, czujecie się czymś, czymś niedopasowanym. Zastanówcie się nad tym, może po prostu jesteście w niewłaściwym środowisku. Tu oczywiście trzeba uważać, bo istnieje <laughs> bardzo wielu guru, który właśnie z tego, z tej potrzeby znalezienia innego środowiska znaleźli całkiem niezły biznes. Bardzo łatwo tutaj manipulować ludzi, ludźmi, którzy szukają. Tutaj troszkę trzeba uważać. Ale mimo tego warto się rozejrzeć. Poszukajcie sobie środowiska, w którym będziecie pływać, nurkować, być tak doskonali jak ten pingwin. Jak nie wiecie, jaki on jest, zobaczcie sobie na YouTubie, jak one to robią. No, myślę, że to na dzisiaj wystarczy. Ważna uwaga, o ile ta metafora z jastrzębiem powstała w mojej głowie, to ta z pingwinem jest rezultatem rozmowy z moim przyjacielem w Berlinie. Dankeschön, Markus, für die Inspiration. To trzeba by powiedzieć. Pozwoliłem sobie ją tylko nieco rozbudować. Gdyby Was ten temat interesował, chcielibyście więcej wiedzieć o tym, jak, jak jako pingwin znaleźć sobie właściwe środowisko, no to napiszcie do mnie, spróbuję odpowiedzieć w którymś z następnych odcinków. Jeżeli chcecie, aby nie pominąć żadnego odcinka, to możecie zapisać się na mój, na mój newsletter, który od czasu do czasu dostaniecie do skrzynki z wszystkimi filmami, które w międzyczasie się ukazały. Życzę Wam też dobrej analizy tego, czy jesteście dzisiaj w swoim właściwym żywiole. Bardzo wiele osób sfrustrowanych w swoim życiu zawodowym, w swoim życiu rodzinnym, czy w swoim życiu społecznym jest sfrustrowanych nie dlatego, bo są w czymś obiektywnie gorsi, tylko po prostu są w niewłaściwym środowisku. Poszukajcie sobie właściwego środowiska. Tak jak mój przyjaciel pingwin. Tak jak mój przyjaciel pingwin, który jak już się znajdzie tam, gdzie trzeba, radzi sobie znakomicie. Tego też Wam życzę. Dziękuję bardzo.